Cześć, cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj nagrywam ten odcinek we wtorek, tuż po rozstrzygnięciu konkursu ZŁAP LICZNIK. Także nagrywam od razu, spisałem osoby, które wysłały wiadomości do mnie na e-mail, na Instagrama i na Facebooka. Także za chwileczkę zobaczycie, komu udało się złapać licznik. Pojawią się dzisiaj również zdrapki, także taki malutki draping również będzie. Przechodząc do meritum sprawy, tutaj Wam pokażę osoby, które wysłały na adres e-mail zrzut ekranu. Także tutaj mamy Ewelinkę Lisowską o godzinie 16:47, później mamy Mirka M o 17:09, następnie Adrian Stróżak o 16:49. Także tutaj najlepsza była Ewelinka Lisowska, ale już Wam pokazuję Instagrama. Na Instagramie mamy tak: Kingę Larysz o godzinie 17:16, Jola K. o godzinie 16:44 i mamy tutaj Madzię Jargus o godzinie 16:42. Także tutaj wygrywa Madzia Jargus, ale jeszcze mamy tutaj Facebooka, także zaraz Wam już pokażę, co tutaj się wydarzyło. Może tutaj zakryjemy ostatnią osobę, bo tutaj będzie niespodzianka. Na Facebooku mamy tak: Joannę Nowak o godzinie 16:56, Ewelinę Lisowską. No właśnie, tutaj źle pomyliłem się, bo tutaj napisałem, zamiast właśnie tutaj napisałem dwa razy, także tutaj Ewelinka też wysłała na Facebooka, ale troszeczkę później, także najszybszy jej wynik to był właśnie na adres e-mail. Także tutaj ze wszystkich wygrywa Madzia Jargus i mamy tutaj jeszcze jedną osobę, zobaczcie sami. Mamy tutaj Magdalena, Alicja w Krainie Zakupów wysłała na Facebooka, na mój Messenger, zrzut ekranu również o godzinie 16:42, także dziewczyny, bardzo serdecznie Wam gratuluję. Fajny zbieg okoliczności, że po prostu dwie Madzie tutaj w tym samym czasie wygrały i wysłały do mnie wiadomość, także zastanawiałem się, jak tutaj rozwiązać ten spór, gdyż mamy tutaj jedną nagrodę i dwóch zwycięzców, także pomyślałem, że będzie również druga nagroda.
Druga nagroda w postaci przelewu, za którą właśnie któraś z dziewczyn sobie zakupi jakiś fajny miks zdrapek bądź zdrapkę za 30 zł, bo właśnie będzie to przelew za wysokości 30 zł, także za chwileczkę będę tutaj losował. Już tutaj mam przygotowane losiki, także wylosuję tutaj teraz dziewczynę, która wygra zestaw, który był przygotowany dla zwycięzcy, czyli były tam słodycze, gadżety lotto i właśnie jakieś tam również zdrapeczki dołożę. A druga osoba właśnie otrzyma ode mnie przelew, żeby po prostu zakupić sobie zestaw zdrapek do zdrapania. Także mamy tutaj dwóch zwycięzców, dwie zwyciężczynie, że tak powiem. Bardzo Wam serdecznie raz jeszcze gratuluję, bardzo dziękuję za udział w zabawie, jak i zresztą dziękuję wszystkim biorącym udział i przede wszystkim dziękuję za wbicie 2000 subskrypcji. Jest mi bardzo, bardzo miło i mam nadzieję, że ta liczba się utrzyma, bo teraz właśnie tak widziałem, że już kilka razy spadało, podnosi się, także tak jak właśnie wcześniej mówiłem, będzie kolejny konkurs, będą dwie nagrody, ale właśnie jak pojawi się 2050 subskrypcji, żeby po prostu nie było takiej sytuacji, że po tym takim głównym konkursie spadnie poniżej 2000, także dlatego tak właśnie pomyślałem, żeby poczekać do 2050 subskrypcji i wtedy Wam właśnie pokażę, co można wygrać i wtedy ogłoszę tam konkurs, który będzie tam trwał tydzień czy też kilka dni, także tak to wszystko wygląda. No to co, będziemy teraz losować. Jest to fajne losowanie, bo w sumie tutaj żadna z dziewczyn nie przegra, także każda z Was coś tutaj wygra. Tutaj złożę to tak, żeby było podobnie złożone na 4. Mamy jeden losik i tutaj mamy drugi losik Madzie Jargus. I będziemy przystępować do losowania. Tutaj mam taki ręczniczek, bo mamy tylko dwa losy, także żeby nie było. Także co? Losujemy. Losujemy, losujemy. Policzę jeszcze 1, 2, 3. Mamy losik.
Także zobaczymy, czy to jest Alicja, znaczy czy to jest Madzia, Alicja w Krainie Zakupów, czy Madzia Jargus. Także przypominam, że ten losik wygrywa tą nagrodę, która była przewidziana, a druga osoba otrzyma przelew w wysokości 30 zł. Także zobaczmy, kto zwycięża. I mamy Madzię Jargus, także bardzo serdecznie Ci, Madziu, gratuluję. Wygrywasz tutaj właśnie tą pierwszą nagrodę, a tutaj nasza Alicja w Krainie Zakupów otrzymuje przelew na zakup jakiegoś fajnego miksu zdrapek, bądź też jednej zdrapeczki. To już jak będziesz oczywiście chciała. Także bardzo serdecznie Wam gratuluję, dziękuję raz jeszcze za udział w zabawie. Wszystkim Wam bardzo serdecznie dziękuję za udział w zabawie, za wbicie tych 2000 subskrypcji. A teraz pokażę Wam zdrapeczki, jakie właśnie przygotowałem na dzisiejszy odcinek. Także już Wam pokazuję. Mamy tutaj dzisiaj zdrapeczki belgijskie. Postawiłem właśnie na zdrapki za piątkę, także zakupiłem zdrapeczki wszystkie, jakie są teraz w sprzedaży za 5 euro. Także mamy tutaj wkład 20 euro, czyli mamy tutaj zdrapkę Win for Life, 50 razy The Money, Cash i Subito. Także taki malutki teścik, jeśli chodzi o zdrapki za 5 euro. Jeśli chodzi o numery tych zdrapek, to mamy Win for Life z numerem pierwszym. Tutaj mamy zdrapkę z numerem piątym, czwartym i 11. Niestety nie było siódemek, także takie tutaj mi numerki podał sprzedawca. Zobaczymy, czy miał bardzo dobrą rękę tym razem. No i co? Trzymajcie mocno kciuki i zaczynamy nasz draping. Może zaczniemy tutaj od zdrapki Win for Life. Także zaczynamy. Mam nadzieję, że dobrze widać, bo sami zobaczcie, mamy godzinę 18:07, także już troszeczkę tutaj zaczyna się robić szaro, ale mam nadzieję, że zdążę zdrapać te zdrapki. Także tutaj drapiemy, mamy dwie gry. W pierwszej grze, jak i w drugiej szukamy symboli wygrywających. Tutaj mamy globus i dom. I mamy tak, samochód. Mamy globus, także mamy wygraną, super. Właśnie rzadko tutaj w tej zdrapce wygrywałem, także cieszę się, że po prostu będzie cokolwiek. Jeszcze nie wiadomo co. Mamy tutaj wygraną, super. Od razu tutaj zdrapiemy sobie grę numer 2. Tutaj szukamy prezentu i diamentu. Także szukamy.
Mamy tak, złoto i mamy diament, także mamy kolejną wygraną, super. Powiem wam szczerze, że nie lubię za bardzo zdrapek z numerem pierwszym, no ale tutaj sami zobaczcie, bardzo ładnie ta zdrapka się spisała, także mamy tutaj dwa symbole. Może zrobimy tak, że zostawimy tą wygraną na sam koniec. Troszeczkę podtrzymam Was i siebie w niepewności. Tutaj mamy kolejną zdrapkę z numerem 5. Tutaj oczywiście pod gwiazdką mamy wygrywającą liczbę i szukamy w polu obok. Także tutaj szukamy dziewiętnastki. Było blisko, była osiemnastka. Gra numer 2 szukamy trzynastki. Również blisko mamy tutaj dwunastkę. Gra numer 3 szukamy czternastki. Również blisko mamy piętnastkę, siedemnastkę i 22. Kolejna gra, tutaj szukamy ósemki. Same oboki mamy dziewiątkę, trójkę i 24. Także ostatnia gra. Tutaj szukamy dwudziestki. I zobaczmy, tutaj mamy tak siódemkę, 23 i 27. Także niestety ta zdrapka jest przegrana. Teraz może zdrapiemy zdrapkę Subito z numerem 11. W tej zdrapce mamy trzy gry. W pierwszej grze szukamy trzech takich samych kwot. Tutaj mamy piątkę, 15, 15, piątka po raz drugi. Jestem już z powrotem, musiałem niestety na chwileczkę przerwać, także tu mieliśmy 5, 15, 15, 5, 150 tysięcy, czyli główna wygrana. Następnie mamy 5 tysięcy, 5 tysięcy po raz drugi, 20 i 10. Także tutaj niestety się nie udało. W drugiej grze szukamy trzech takich samych słów. Tutaj mamy tak smile, relax, cool, holiday, happy dwa razy. Następnie mamy holiday po raz drugi, smile po raz drugi i summer. Także tutaj również puściutko. Do wygrania było 15 euro. I przechodzimy teraz do trzeciej gry. Tutaj szukamy trzech takich samych symboli i zgodnie tutaj z legendą wygrywamy. Mamy tak słońce, Walizka. Muszę chyba coś tutaj zmienić, drapak, żeby to nam lepiej szło. Także mamy tak, walizkę po raz drugi, także mamy szansę na dyszkę, okulary, słońce i kwiatek. Tutaj mamy kwiatek po raz drugi, uśmiech po raz pierwszy i uśmiech po raz drugi. Także niestety ta zdrapka przegrana, także mamy tutaj dwie zdrapki do jednej i mamy jeszcze jedną zdrapkę, także może tutaj uda nam się również wygrać, także będzie remis ilościowy. No to lecimy. Mamy tak zdrapkę cash. Oczywiście tutaj mamy nasze wygrywające liczby. Mamy takie liczby jak 27, 17, 18, 6 i 25. Także szukamy. Mamy tak 29, 26 tuż obok, 22 pusto. Następnie mamy 13. Jest, mamy wygraną, mamy szósteczkę, sami zobaczcie tutaj na dole. Także super. Jeśli chodzi o wynik ilościowy, to mamy tutaj pół na pół. Kolejna liczba to 19, 3, 15, czwóreczka i 21. I tutaj jeszcze mamy liczbę tutaj obok. Mamy tak 23, 12, 2, 10 i ostatnia liczba to 7. Także mamy tutaj szósteczkę, także zobaczmy, ile tutaj nam się udało wygrać. Oczywiście jeszcze mamy mnożnik. Tutaj mamy 5 euro, czyli mamy zwrocik, ale oczywiście tą wygraną jeszcze możemy tutaj pomnożyć. Także zobaczmy. Mamy razy 2, także mamy tutaj dyszkę, super, bardzo, bardzo się cieszę. Także mamy już tutaj połowę wkładu. I zobaczmy teraz zdrapkę Win for Life. Co tutaj udało nam się wygrać? Czy będzie właśnie dyszka, czy może coś mniej, bo tutaj zobaczcie, sami mamy taką dziwną skalę wygranych, że możemy wygrać 7,50, także no zobaczmy, jestem bardzo ciekawy, co tutaj się kryje. Także zobaczmy, gra pierwsza, tutaj mieliśmy globus i tutaj mamy piątkę i tutaj w grze numer 2 mamy diament I mamy również piątkę, także sami zobaczcie, udało nam się wygrać cały wkład w dzisiejszy odcinek. Co prawda tylko dwie zdrapki wygrały, ale wygraliśmy więcej niż zwrot. Także tym samym mamy tutaj dzisiaj fajny wynik. Już tutaj Was troszeczkę oddalę i od razu zrobimy sobie podsumowanie. Także na dzisiejszy draping przeznaczyłem 20 euro. 4 zdrapeczki, był to teścik zdrapek za 5 euro i muszę powiedzieć, że bardzo fajnie wyszło. Po prostu tak to mogę drapać co odcinek, że po prostu wszystkie zdrapki, cały koszt zdrapki nam się zwraca. Jak najbardziej. Także wygrała zdrapeczka Win for Life. Tutaj mamy dyszkę i zdrapka cash, również dyszka. Niestety tutaj Subito poległo i zdrapka 50 razy kasa. Także bardzo fajny wynik, bardzo mi się to podoba. Gratulacje raz jeszcze dla naszych Madzi. Bardzo serdecznie Wam gratuluję. Wszystkim dziękuję za wzięcie udziału w konkursie, za te 2000 subskrypcji. Jest mi bardzo, bardzo miło. Także za niedługo będzie kolejny konkurs, kolejne szanse na wygranie u mnie w konkursie, także oglądajcie uważnie. No i cóż, na dzisiaj to już wszystko. Bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Trzymajcie się, do następnego razu. Pa, pa!